Witajcie, kochani, na dzisiejszym Crazy Challenge'u, w którym ja występuję i moja mama.
Witamy Was, kochani, bardzo cieplutko i serdecznie na nowym challenge'u. Ten challenge będzie dotyczył moich włosów. Ja tu już jestem gotowa, mam zwyczajnie wysuszone włosy i oddaję się za chwilę w ręce Matyldzie. Challenge polega na tym, że córka robi mi jakąś fantastyczną, wesołą fryzurę, a ja później będę, obiecuję, że niech spojrzę na zegarek, 2 godziny chodzić w tej <laughs> fryzurze. Także kochani, zobaczymy, co tam Matyldzia ma w głowie i co ona chciałaby uczynić na mojej głowie. Jeśli chcecie się z nami fajnie zabawić, to zostańcie przed ekranami i zapraszam Was do tego challenge'u.
Ja jednak będę robić taką fryzurę, mogę robić taką normalną, jakby sobie robię, tak na co dzień.
Aha. Helga nas tu bliżej.
Taką ładną, jak sobie normalnie robiłam na co dzień, jak miałam długie włosy. Albo mogę zrobić też taką.
Wybór należy do Ciebie. Ja myślę, że mogłabyś trochę zaszaleć. Także zaczynamy, kochani.
Okej, czyli zacznę od...
Od czego zaczniesz?
Wiesz co? Wezmę tak wszystkie włosy tutaj zgarnę.
Okej.
O, teraz nie widać mamy włosów.
<laughs> Teraz mama wygląda jak Ruzia.
Ruzia.
<laughs> Proszę, masz tu grzebień.
Okej, dziękuję.
Może ja mogę Ci jakieś rzeczy szukać. Masz tu jeszcze taką szczotkę jedną. Zaraz.
Którą Luffy, którą Max, babci pies, już polizał, więc pewnie ją będę używać do mamy włosów. Ona chyba się nie...
Nie wiem jaki babci Max, bo żadna babcia nie ma u nas Maxa psa.
Baksa.
A, Baksa! <laughs> Aha, rozdzielasz mi. Ja już myślałam, co ona mi robi?
<laughs>
Włosy czy twarz? <laughs> No dobra, przecinamy mamie czoło. Zaczynamy od przecięcia mamie czoła. No, rozdzielaj, rozdzielaj. Kombinuj. <laughs> Nieźle. Jaki masz plan? Może coś nam opowiedz o tym?
Że jedną stronę zrobię crazy, a drugą.
Okej, no to zaczynaj.
Albo mamy tyle samo włosów na tej samej? No chyba. Czekaj. No chyba. Chyba, może być. Czyli z tej strony. Czyli te włoski tutaj zostaną, potrzymaj je.
Gdzie? Te mam potrzymać?
Tak.
Te z przodu, dobra.
Bo ja będę tutaj robić crazy fryzurę. I mam jeszcze takie.
No.
Będę na takie malutkie kawałeczki dzielić.
Aha.
A w ogóle ja nie wiem, co ja robię.
Matysia, ale wiesz, że mamie bateria w aparacie wytrzyma jeszcze na 4 minuty. <laughs> Aha. Bo obawiam się, że jak będziesz... O! Skrętek! <laughs> Co to za skrętek?
To nie będzie skręt.
A co to będzie?
Będzie śmieszna fryzura.
No dobra. Tylko ja wiem, że tego typu zawijasek to się zaraz rozwinie cały. O, chyba że. Masz tu jeszcze jakieś spinki podpinające i wstążki.
Naprawdę?
Mnóstwo rzeczy masz, Matysiu. Wyciągnij sobie trochę. No tu masz taką żabkę małą, jakbyś chciała.
Żabka.
Może ci się przyda.
Nie, nie, nie. Może na pewno mam je ten. Pokaż.
O, jaki kwiat.
Tak. Róże. W ogóle, wiesz co? To zmieniłam koncepcję i mamie zrobi teraz coś innego.
Także z mojego zawijańca już, jak widzicie, nic nie ma. Matyldzia zmieniła zdanie i robi coś innego.
Coś śmiesznego. Wzięłam sobie taką dziwną gumkę tutaj.
O! <laughs> Stracę chyba dzisiaj wszystkie włosy. Pipi.
Pipi.
<laughs> Pipi Lunch. <laughs>
<laughs>
Ale numer, ale wyglądam. O, nieźle. I co to jest? Opowiadaj.
I o taki kucyczek trochę. Nie wiem, jak to się nazywa. Takie coś.
A czy ja później dam radę się z tego rozplątać <laughs> i wrócić jeszcze do moich normalnych włosów, czy już trzeba będzie ciąć?
Trzeba będzie ciąć.
No to nieźle.
Wymyśliła.
Wow, no ekstrawagancko. Mogłabym iść od razu do sklepu na zakupy, co?
<laughs> Nie, ja chciałam mamie zrobić taką śmieszną fryzurę.
No dobra, no to robimy dalej.
Z drugiej strony zrobimy jeszcze jeden taki, tylko z innymi gumeczkami.
Okej. Jaki to kolor tej wstążki?
Żeby był taki brązowo-złoty.
Mhm. Czokery!
Czokary.
Czokery we włosach, nowy trend!
<laughs> Teraz ja muszę z tej, trochę musisz się przesunąć.
<laughs> Nieźle. Teraz z tej, tak? Dobrze. Przesunę się.
A tutaj wezmę wszystkie.
A ja ci przeniosę, wiesz?
Ale jeszcze będę robić dużo rzeczy na górze. Jak widzicie, tutaj mama ma całą pustą stronę.
Ups, ale czymś dostałam w głowę. I to teraz tą szczotką, co pies kiedyś ją lizał.
Tak.
<laughs> Dzięki! Będę miała lśniące włosy nawilżone.
<laughs>
Odżywka jakby ze ślimaka. <laughs>
I nawet dalej pachnie tak jakby pies.
Dzięki! Nie, ale tak naprawdę, kochani, to ta szczotka jest oczywiście wymyta, ale rzeczywiście kiedyś chyba spadła na ziemię czy coś i pies ją polizał.
<laughs>
<laughs> Ale nie, nie przejmujcie się, nie mam we włosach nic ze śliny psa. <laughs> No i co teraz tutaj?
Bo już umyliśmy.
No, a co już tutaj wymyśliłaś?
Ale dalej włosy.
Warkocza?
Nie.
A, takiego kucyka czy coś?
Dopasowuję jakieś różne rzeczy. Taką gumkę teraz użyję. Grubszą trochę. To trochę mniej włosów.
Mhm. Au! Chyba 70 włosów mi wyrwałaś przed chwilą.
<laughs>
I dlaczego ja się na to zgodziłam?
Teraz formuję.
Ładnie. Auć! Może jednak nie rób za bardzo?
Okej,
Bo mogę zginąć. Au!
tą gumkę nie użyjemy.
Nie, ta gumka. Może ja ci znajdę jakąś taką...
Może
Powiem ci, która będzie lepsza.
ta?
Ta, zobacz. O, a pokaż tą. Tak, ta będzie miększa, bardziej miękka. Help me! <laughs> O, jest coś. No nieźle, ekstra. Powiem ci, że w ogóle ta strona i ta fryzura z drobnymi poprawkami mi się nawet podoba do tego czokera i wiesz co, ja lubię takie ekstrawaganckie fryzury.
Teraz. Hej, no to ja muszę ci to zdjąć. Jak tak. Tutaj dodamy trochę róży.
Oj, jauć.
A różę mi tam wpinasz, żebym wyglądała jak słociutka.
O, jednak ona jest zepsuta, ale jakoś próbuję ją włożyć.
No, to coś innego. Nie, Matysiu, nie włożysz jej, to może tą to. Nie włożysz jej, wiesz? Jak będziesz mi próbowała włożyć spinkę bez niczego, to myślę, że już w ogóle...
<laughs>
Zobaczcie, kochani, tak, już się prezentują efekty.
Mnie nie będzie widać na chwilę.
Brawo, brawo, Matyldziu. Podoba mi się. Co tam masz jeszcze?
Użyję teraz taką fioletową.
Zobacz, ile ci włosów zostało. A z tymi coś robisz?
Wiem, tak będę robić później, ale najpierw muszę to skończyć, no bo jeśli tego nie skończę, nie zrobię tej ekstrawaganckiej fryzury.
Ekstra! No super! Podoba mi się!
<laughs> Mama wygląda jak teraz śmieszna dziewczyna.
A podoba mi się?
No jest śmieszna. Teraz.
O, jakimiś spinkami. No nieźle.
Tylko gdzie?
Może jakieś grabki znajdź małe.
Mam grabkę.
Oj, nieźle. O kurde. W tym momencie mój mózg się ścisnął w mały grosz. <laughs>
<laughs>
No nie no, coś ty tej mamie zrobiła.
Jeszcze tutaj mamy plenty włosów.
A to tak a to ma tak zostać?
Tak?
A. Jeszcze coś tu robisz, czy tak już?
<laughs>
<laughs>
To tutaj po...
Tum, tum.
Tum, to dum.
No dobra, dobra. Drugie grabki. Proszę bardzo, ja muszę wam to, kochani, pokazać z tyłu, bo to nie jest tylko fryzura z przodu. O jacie! Nie no, Matylda, proszę zobaczyć, co ja robię.
Masz więcej grabek?
A z tym coś robisz, czy już kończysz?
Nie, jeszcze nie kończę. Jeszcze bardzo dużo rzeczy mam zrobić. Mama się wyprzedza.
Wyglądam jak ten.
I teraz przyszedł i będzie tak krzemień. O tak. Albo i nie.
No nie mogę, no wiesz co, ale już mnie tak ciągnie wszystko, jest tak ponaciągane do ostatniej cebulki po prostu.
Musi tutaj potrzymaj mama, żeby mi nie zabrało innych. I ja tutaj zaczynam robić coś. Tylko mama
Mama jest przerażona. Ja mam tak 2 godziny chodzić?
teraz tak.
Zaraz policzę. No jestem w stanie.
3 godziny.
Nie, 3 nie mogę, bo za 3 to my wychodzimy. Ja nie jestem w stanie się tak pokazać. Chociaż, że tak powiem, w Anglii potrafią i w takich fryzurach ekstrawaganckich chodzić i nikt się tym <laughs> za bardzo nie przejmuje, nie? Ale mamunia się tym troszeczkę przejmuje i <laughs> mam jakąś fajną gumkę. Nie wiem, czy preferujesz?
Przeparuję.
<laughs>
Preferujesz.
Oddaj mi tą gumkę.
Preferować. Już ci oddaję.
Zrobię kilka spineczek.
Proszę bardzo. No dobra.
Jeszcze tą malutką.
Ja muszę to pokazać z tyłu też naszym widzom, bo nie wystarczy pokazać tej fryzury.
Teraz jeszcze zrobię tego warkocza zabierzemy tutaj. A to weźmiemy.
No, co tam wymyślisz?
Będziesz musiała, mama, vlogować. Kiedy...
W tej fryzurze?
Tak.
Nie ma mowy.
Jest nowa.
<laughs> Nie, bo ja nie chcę zdradzić naszym widzom od razu we vlogu. Będę w stanie to później sama rozplątać.
Nie.
<laughs> Ja wyglądam teraz jak hipiska, szalona hipiska z lat <laughs> 70. Od razu mogę iść tutaj, nawet ta bluzka mi trochę pasuje, jeszcze dzwony założę i mogę jechać na Juwenalia <laughs> albo na jakiś koncert.
Potrzebuję grabkę jedną. Bo czekaj, ja zdejmę tą grabkę, wezmę to i...
Aha.
Poczekaj, poczekaj, nie mogę tak!
No to pokaż. Aha, ja chciałam, żebyś pokazała widzom, gdzie ty przypinasz.
Mama, nie! Tutaj, już. Bo ja muszę to przejść.
No i co? To jest wszystko?
Tak.
Tak, kochani, wygląda skończony challenge fryzurowy. Taka jest wizja Matysi na to, żeby mama wyglądała ładnie.
Nie.
<laughs> Śmiesznie, to miało być śmiesznie.
Śmiesznie.
Pokażę Wam z tyłu. O, tu jeszcze proszę, przyczepiam mi jakąś na górę kokardę, żebym była bardziej w niebieskich odcieniach. Dziękujemy Wam, kochani, za oglądanie tego szalonego, crazy challenge'u z Matyldzią. Matyldzia poszalała, jak widzicie, i tak oto wygląda. Brawo, Matyldziu, powiem Ci, że jest to dosyć szalone, ale powiem Ci, że na Halloween możesz mnie uczesać. <laughs> Albo na bal przebierańców. Dziękujemy Wam, kochani. Jeśli Wam się challenge podobał, to prosimy o łapki w górę i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, buziaczki!
Nie. Pa.
Możecie nas zachęcić łapkami w górę do nagrywania challenge. Pa!
Pa.